Cześć, słuchajcie, dzisiaj podsumowanie miesiąca sierpnia. E, miesiąc sierpień e, był całkiem niezły. E, sto siedemdziesiąt sześć kilowatogodzin energii poszło na grzałeczkę, średnia dobowa pięć sześćdziesiąt osiem i to co najważniejsze, że to jest kolejny miesiąc, gdzie nie było dogrzań wody. W porównaniu do poprzedniego roku wygląda to w ten sposób. No w tamtym roku było troszkę więcej, bo dwieście cztery kilowatogodziny, ale tak jak już, jak już Wam wspominałem w poprzednich podsumowaniach, ten rok jest wyraźnie słabszy. Ale również dogrzań wody w tamtym roku nie było. Yy, także świetnie działa ta instalacja. Ja jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony. Jeżeli chodzi o wykresy, to w tym miesiącu mamy tutaj troszkę popsuty wykres. Już Wam tłumaczę dlaczego. Spójrzcie, tak to wygląda. Tutaj się coś stało niedobrego, jak widzicie. I tutaj, słuchajcie, mamy dnia osiemnastego sierpnia około dwudziestu ośmiu kilowatogodzin wyprodukowanej energii. To jest niemożliwe, to jest niemożliwe, to od razu mówię. Ta instalacja nie ma takich możliwości. Co się tutaj stało? Stało się coś takiego, że słuchajcie, w Home Assistancie brakło miejsca yy, na dysku na dane. I Home Assistant nie działał, wszystko było ok, ale nie zapisywał statystyk. Yy, no i tutaj trzynastego, słuchajcie, sierpnia to był ostatni dzień, kiedy te statystyki były, były zapisywane. Od czternastego przestało zapisywać. No i potem ja zorientowałem się dość późno, dopiero osiemnastego sierpnia, że coś jest nie tak. I gdy naprawiłem to, to on policzył po prostu, że dwadzieścia osiem prawie kilowatogodzin. To trzeba sobie rozbić na te poprzednie dni, nie? Tutaj chodzi o to, że on po prostu po naprawie odniósł się do ostatniego zapisanego wyniku, czyli z dnia trzynastego sierpnia. No i wyliczył tą różnicę, że to jest prawie dwadzieścia osiem kilowatogodzin, no i przydzielił to do osiemnastego sierpnia, nie? Także troszkę to zepsuty wykres, ale żeby to tak troszeczkę wyglądało lepiej, to ja Wam pokażę to w rozbiciu yy, na dwa wykresy, od pierwszego do trzynastego i od dziewiętnastego do trzydziestego pierwszego. Tak to wygląda, słuchajcie, od, od pierwszego sierpnia do trzynastego sierpnia. Także jak widzicie, w granicach pięciu do sześciu kilowatogodzin to jest taka średnia. Również w drugiej połowie miesiąca od dziewiętnastego sierpnia do trzydziestego pierwszego też w granicach tam powiedzmy pięciu kilowatogodzin to oscylowało, także tej wody wystarczało. No tyle, słuchajcie. W porównaniu do poprzedniego roku jeszcze, no to jak widzicie, tamten rok był wyraźnie lepszy, nie? W granicach sześciu do siedmiu kilowatogodzin. Taka średnia, myślę, więc no był wyraźnie lepszy. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się do następnego. Pamiętajcie, łapka w górę i zasubskrybujcie ten kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście.